Kto tu ginie? To co ten pa...
Jezu, kurwa!
<laughs> On zabił pająka. On się zrespi czy nie?
Tak, zrespił się i chciał mnie zajebać.
A. Ale on się zrespi znowu czy nie?
Jak znowu?
No będzie...
Nie wiem.
Ożyje czy nie?
Skąd mam wiedzieć?
No ja nie wiem, ja w tą grę nie wiem kiedy...
Zajebałem go.
Ja w tą grę ostatnio z wami grałem.
Zaszedł mi pająk, to go zajebałem. Ale mam low H P.
A to nie... O! O! Co to jest?
O, nie! Mam, mam full inventory, weź go i, i nie przejść. On żyga! On żyga! Kurwa!
<laughs> Nie!
Ślepy zaułek! Nie idź tu!
Zamknąłem mu drzwi!
Wypierdalaj!
Ale co to robi?
Zabija!
Ale jak?
Okrutnie!
Bo to jest za drzwiami tu. Ale co? Je, je...
Nie pierdol, że to jest za drzwiami.
To jest za drzwiami.
Ja pierdolę.
<laughs> Ale co?
Mamy przesrane, dobra, czekaj, skitramy się tu. Chodź, chodź, skitramy się.
Ale jak, jak to się zabija?
Może nie wie, może nie wie.
Jak to...
Słuchaj, może nie wie o nas.
No ale jak to się zabija? To mogę wziąć do ręki.
No, no.
O, o, o.
<laughs> Słyszałeś to?
Tak, kurda, kurda.
Widziałeś, kurwa, to zabija.
O, o.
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 Kurwa. O nie.
Ej, jak coś, to ty pierwszy idziesz.
Boże.
O. O, o.
Co? Ja? Czemu?
No bo ty masz patelnię, ty słup masz, kurde.
To on jest z lewej gdzieś.
On jest pod nami gdzieś, czy nad nami? A, a jak to zabija? Ale jak to robi?
Wyratuj się!
Co, co, co to robi?
Podchodzi i morduje.
A tam jest coś czerwone. O, co to jest, diabeł?
Po, po, pokaż.
Po lewej. Nie, żartowałem. To ja nie żyję, co mam zrobić? Aha. Aha.
Co jest? Czemu Tamper tak wrzeszczy?
<laughs> Co to było?
Ja pierdolę!
Co, co to było?
To oczywiście do piekła nie wiem.
Co Kiwi zrobił z tej gry?